Jeśli przestaniesz karmić tego węża, na przykład poprzez zredukowanie ilości czasu przeznaczonego na T V, to ta zmiana, proces nawracania może spowodować, że szatan się wścieknie, no bo ty zaczynasz mu się wymykać z rąk. Z tego, z czego chcesz się nawrócić, to się stanie twoim wrogiem. Twoja przeszłość będzie odczuwała twoje zmiany i stanie się jakby wrogiem. Będziesz się bał nawrócić, bała nawrócić. Jeśli szatan wyczuje twoje zamiary zmiany życia na trochę lepsze, to zacznie przygotowywać się do ataku. W tym momencie będziemy mieli do czynienia z obopólnym strachem. Wzajemnie będziecie czuli strach. Szatan przed twoją zmianą, nawróceniem, a ty przed tym atakiem w początkowej fazie nawrócenia. Modląc się do swojego anioła stróża, będziesz bardziej chroniony, chroniona bardziej. Zło będzie wystraszone i nie będzie mogło szkodzić w taki sposób, jakby mogło. Anioł stróż mówi, uzdrowię cię duchowo. Przecież każdy chce być uzdrowiony, no nie? To powiedział Daniel, anioł stróż, który w pewnym sensie uzdrawia, jako posłany przez Boga. dziewiąty czerwiec osiemdziesiąt sześć. Będę cię bronił, będę cię strzegł i udzielę ci opieki. Nigdy nie musisz się lękać. Anioł stróż będzie cię bronił, jako że sama nazwa wskazuje na to, czyli stróż. Anioł stróż będzie cię strzegł, no bo w tej słynnej modlitwie do anioła stróża są takie słowa: strzeż duszy i ciała mego i zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Strzeż duszy i ciała mego, czyli najpierw jest dusza, to co jest ważniejsze niż ciało. Strzeż duszy i ciała. I w taki sposób każdy człowiek ma opiekę od swojego anioła stróża. A więc w tych czasach niepokoju, w niepokoju światowym, niczego nie musisz się lękać.